Ay, OG, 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 OG.
Hejka wszystkim, z tej strony Sewer. W dzisiejszym odcineczku jedziemy kupić najszybszy pojazd w jailbreaku, czyli volt bike. Jednak na początku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie subika i kciuka w górę. Chcemy jak najszybciej uzbierać 2000 subskrypcji, więc lecimy. Wyszedłem dopiero co z więzienia przez mur. Z tego co dobrze pamiętam, volt bike jest koło sklepiku. W sklepie. No tak, w sklepie, nie koło. W garażu tak naprawdę. Dobra. One end sklep. O, jest. Już myślałem, że nie ma. Monster Truck. O, czy ja go nie mam kupionego? Też milion kosztuje, nice. Tak, ale my przyjechaliśmy kupić World Bike'a, czyli najszybszy motor w całej grze. Enter a driver. Milion, milion baksów. Mam dokładnie 1 029 273. Kupujemy. Kupiliśmy volt bike. Uuu, ale szybki. O ja cię, jaki szybki. On lata normalnie. Dobra. Ustawimy się gdzieś, przejedziemy się jeszcze, taka jazda próbna. Naprawdę on lata. O, jeszcze go ulepszymy, właśnie. Jak fajnie zawraca. Uuu, a nie, nie można silnika ulepszyć ani nic takiego. Tylko kolorki. No dobra. Niech będzie to o. Body color. Uuu, ten, różowiutko jest fajny. Biały też niezły. Nie, nie, o ten. Ten różowiutki. O ten. Teksturę weźmiemy jakąś. Aj, zebra. Śląski wulkan. O, diament. Nie, za bardzo, tak, za jasny.
Rainbow. Taxi. Nie, najlepsza chyba by jest ta. Zebra jest fajna. Dobra, niech będzie zebra. Ujoć, jaki fajny ten. Zostawia ślad. Czyli żeby zmienić kolor śladu, wystarczy zmienić sobie po prostu tego. Kolor w garażu. Okej. Wow! Myślę sobie, że zrobimy jakieś wyścigi pewnie. Na World Bike'ach. W następnym odcineczku. Pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. Zapraszam do następnego odcineczka. Trzymajcie się. Cześć, pa.